Co to jest?
To wielki, ciepły Eddie.
Naprawdę? To?
Wolne żarty.
Dlaczego jest to w powietrzu?
Ciepła masa wody została wypchnięta w górę.
Jak duża jest różnica temperatur?
A, wygląda jak afro.
O, to nie wygląda dobrze.
Uciekaj, Jinbei! Zmiecie nas!
Zostaw to mnie.
Czekaj! Ha? Patrzcie, ktoś jest w wodzie! Co? Niemożliwe! Syrena?
Nie, to nie pomyłka. Słyszę krzyk kobiety.
Z wody? Poważnie?
Wystarczy to przeciąć.
Jeśli draśniesz tę kobietę, to ćwiartuję cię.
Oj, zamknij się! Styl jednego miecza. Taniec ptaka zagłady!